Choć bariera już upadła, wciąż dolina ta istnieje, choć zepsute są imadła, nadal wiatr w drzewach wieje. Gdzie kraina jest lodowa, magów wody krąży mowa. Krąży także ich wspomnienie, nowy obóz ich wytchnienie. Tam, gdzie karczma na jeziorze, gdzie poletko ryżu morze, stałby do dziś obóz nowy. Spójrz na górską tą fortecę. Beliar mają w swej opiece. Jednak gdybyś spojrzał kiedy, to tam właśnie ujrzał wtedy most przez stróża obstawiony. Kwiaty wciąż wokoło kwitły, chętnie rolnik chytał widły, wszyscy to tak podziwiali i ze szczęścia gotowali. Kiedyś zamek piękny stał, dziś ruina tylko wał. Z muru nic już nie zostało. Wielu ludzi tu skonało. Kiedyś był tam piękny staw od kibiców pełno braw, bo na walce się bywało. Kilga imię wciąż wrzeszczało. Klasztor ognia to ruina. Te koszary jak dziewczyna, która uniknęła śmierci i nie wisi na gałęzi. A na bagnie obóz wielki. Nie pamiętasz, jak to było. Gdy raz pierwszy byłeś tam, był tam tylko jeden kram, gdzie bagienne ziele brał, każdy świeco palić chciał. A te lasy, a te łąki, polne kwiaty i skowronki, kręte ścieżki, chrząszcze małe, cudne plaże doskonałe. Doskonale kiedyś było, lecz do dziś się wszystko zmyło, rozsypało, rozdrobniło, nie ma tego, co tak pięknym kiedyś było.